Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek, witam bardzo serdecznie w następnym odcineczku z gry, oczywiście Nostale, e, na serwerze Belial i mordeczki, zanim byśmy przeszli do konkretów, zostawcie oczywiście soczystą łapeczkę i piękny, oczywiście magiczny prostokącik zwany subskrypcją. Tak jest, ludziska, i dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj coś się zmieniło, w sumie dość sporo, tak to mogę powiedzieć. Na samym początku, jak możecie zobaczyć, posiadam szósty A W, czterdzieści procent e, i czterdzieści jeden setnych. Mm, I expiłem dzisiaj w sumie, ile ja dzisiaj expiłem? Ile mi tu zostało ta lota? Tyle. Hmm. cztery godziny chyba expiłem? Tak mi się w sumie chyba zdaje. E, tak, o, lot dwudziesta to... Tak, tak, tak. cztery godzinki expiłem dzisiaj tylko. E, no i tak jak wtedy miałem... Kto miałem A W? Czwarty A W to wbiłem szósty A W i czterdzieści procent czterdzieści jeden setnych. Mogło być trochę lepiej, e, tylko że coś mi internet szwankował i po prostu dostałem paręnaście razy D C K, bodajże sześć i sześć, sześć razy miałem niestety deda, co spowodowało, że straciłem około osiemnaście procent expa. No niestety, no nic z tym nie zrobię. Mm, co jeszcze zrobiłem? Ehm, wbiłem zwykły level. W sumie dzisiaj miałem bardzo. Dzisiaj miałem ile expa? Chyba dwadzieścia sześć procent na pasku. Miałem lot, za który poleciało też bardzo sporo expa. Nie będę ukrywał, bo myślę, że nawet siedem procent, co było naprawdę bardzo sporo. I tutaj widzę, że jakiś rudy byk, naprawdę nie jesteś jakimś youtuberem. Si to ja. <laughs> I tutaj, jeżeli chodzi o to, to bodajże siedem procent biłem, robiłem lot w trzy osoby. W trzy osoby, więc ogólnie expa był naprawdę bardzo multum. Co jeszcze się zmieniło, ludziska, jak nigdy posiadam e, resy, mm, które chciałbym mega zobaczyć na arenkach, ale niestety problem jest taki, że trochę mi się zmieniły całkowicie plany w życiu. E, przez to na przykład coraz mniej czasu będę miał i myślę, że będzie mniej arenek, bo nie będę po prostu dyspozycyjne, tak to mogę określić. E, to są moje resy tak zwane na ogień. Mm, czyli rękawice Robcha i rękawice yy, wyściełane, mgliste wyściełane buty. Dobra, to wybierzesz mi klasa i dawaj, to wybierzemy mu, a łucznika mu, yy, to wybierzemy mu łucznika, żeby miał po prostu najlepiej yy, na łuczniku.
No bo jednak wojownik to będzie bardzo ciężko. Mag taki łatwiejszy, ale na przykład jak zmieni A W, to trochę ciężej ma, więc taki łucznik najlepiej. Mm, dobra, więc jeżeli chodzi o rękawice Robcha i mgliste, mm, to tak się prezentują. Robcha najwyżej bym wymienił na S pięć, ale nie wiem, czy potrzebuję coś takiego na tą chwilę. Tutaj poniżej mamy dziurkę innego resa, bo tutaj mamy takiego resa na wodę i tak on się prezentuje teraz. dziewięćdziesiąt procent woda. No wiadomo, tam jakieś inne rzeczy dochodzą i tak dalej, więc ogólnie tego resa na wodę w końcu jakiegoś mam, to trzeba wziąć pod uwagę, jestem z tego mega yy, zadowolony. Yy, czyli jak już widzieliśmy, był ogień, światło, woda, więc pozostał teraz tylko mrok. E, no i jeżeli chodzi o mrok, to mrok się prezentuje w taki sposób. Co jest ciekawe, ten mrok również ta resa na światło, więc w sumie mam tak jakby dwa resy na światło, ale jeden jest lepszy na światło, a drugi jest po prostu gorszy. No według mnie aktualnie moje resy na um, tak zwany mrok są resami w sumie najgorszymi, co trochę brzmi abstrakcyjnie, tak szczerze powiedziawszy. No bo przeważnie takie resy ma się najlepsze, tak to mogę powiedzieć, ma się najlepsze. Ym... I tak to się w sumie prezentuje. No jeżeli chodzi o pieniądze w E Q, to w sumie bankrutuję. Jestem już tak niemalże <laughs> na zerze, więc w sumie troszkę kiepsko. Jeżeli chodzi o następne rzeczy, które zrobiłem, to byłem na lot. Byłem na lot, bo jak możecie zobaczyć, mm, wczoraj miałem odczepa z pięćdziesiątą pierwszą czopką, dzisiaj siedemdziesiąta druga czopka, zrezygnowałem z drugiego lot. Mm, I tak to się ogólnie ludziska prezentuje. Jakie mam plany na dzień jutrzejszy? W sumie to nie wiem, o której będę w domu. No jak będę w domu, to oczywiście będę robił arenki na nupy, żeby wbić im levele. No i po tym bym chciał sobie pójść gdzie indziej. Jak widzę, mamy wejście na bitw, bitwę, więc sobie zrobimy w tym filmie bitwę. <laughs> Tak dla odmiany. Ale że co? Tylko lecimy w pięciu? Chyba prawdopodobnie tak. No i mi się zdaje, że będą prawdopodobnie ludzie ogień. Yy, włożę resa na wodę, bo pewnie będzie więcej wody. Tutaj taki delikatny res. Mm. Ktokolwiek tu jest? No jest tam ktoś, jest tam ktoś, jak widzę. To jest tibijski gracz. Dziesiąty A W ma gościu. Ale że co? Że on tak szybko znikł? Dobra, bijemy tutaj tego typa. dziewięćdziesiąty drugi poziom. Uh-huh. Teraz szybko resa na światło, to jest ten S. Ile on bije?
Hia. Robimy tak, leczymy się. A, bo ty masz gościu jeszcze odpalonego tego, tarota. Dobra, Buenos Dias. Dobra, zrobiliśmy typa, lecimy dalej. Mhm. To jest, o nie, to nie jest ten S, to jest ten S. Oh, man! A, oczywiście. Ciekawe jakie on ma E Q, ale jakieś, jakieś dość tibijskie. Problem w tych resach jest taki, że ja e, mniej więcej nie orientuję się, na co one są. Mm, ponieważ takie resy to jednak jest rzadko, żeby posiadać takie resy. No bo przyzwyczajony jednak jestem taki mag, nie mag, coś na takiej podstawie. Więc tak, to jest woda, e, to jest ogień, światło, a to jest mrok, dobra. Dobra, i teraz gdzie lecimy? Okej, tu jest zamarznięty krus. Okej, więc lecimy i... Czekajcie, ja wygry... Aha, my, jestem niebieski i my to przegrywamy, jak widzę. Eee... O nie, to jest ten gościu! Dawaj, dawaj, los! Bum! Ale bumbyńkę! Ale że aż tylu mnie ty, typów... Ja pitole. Skąd ich tu tyle jest? Co? Co jest? Co jest? Ile mam to ładowanie? Trzy. O mój Boże, jak mam to ładowanie? A jest tylko czterech. Czterech. No i tu, tu jest czterech. Nie, to jest niemożliwe, ich jest więcej. No tego nie da się wygrać, tak szczerze powiedziawszy. No nie, nawet jakbym chciał, to nie dam rady tego wygrać. Mhm. Dobra, no tutaj nawet nie opłaca mi się buffów zmieniać, albo resów, ogień, światło. Yy, tutaj biegną dwa T. A, tutaj jeszcze ten tibijski rank. Dobra, zróbmy tak. Ha, ha, ha. Ja myślałem, że mam lasta. A nie mam lasta. Oj, oj, oj. <laughs> Oj, oj, oj. Nie no, oni tutaj bawią się nami jak... Yy, w sumie tak jakby mi się to podobało. He! Gościu stoi za tamtą ścianą i strzela w nas. To się nazywa full wypas. Jak widzę, oni nawet wszystko przejęli. My tak w sumie nie mamy tutaj zbytnio co robić. Patrzcie, mam tu ładowanie sześć tysięcy, ale prawda jest taka, patrzcie na to, patrzcie na to. Tu? I oni już do mnie, ja, ja nawet, ja nawet nie podejdę. Ja nawet nie podejdę. No nie ma bata, żebym podszedł. Nie ma bata. Ale tutaj jest zmiana resów czy coś. Tak średnio by mi pomogła. Taka prawda. <laughs> Trzy minuty do końca. Nie no, będziemy tu w jakiś sposób walczyć. Dobra, robię rush. Okej, okej. Czy nie zobaczył mnie, zrezygnował ze mnie. Uciekamy, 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 uciekamy. Jest, udało się. Udało się. Lecę, lecę, lecę. Chyba bezpiecznie jest, tak mi się zdaje. Tak mi się zdaje. Oh man, look at this. Look at this. Ha. O, o kurde. Jak teraz pewnie się rzucą na mnie. Ha, nie mówiłem? Patrzcie na to. Fiu. Ha! Że... Że ty gościu zni... znikłeś w sekundę? Dobra, e, e, to jest nieuczciwe, halo? Dobra, chodź tu gościu. Chodź tu! No ale no, niestety. Ale patrz, jak go zawaliłem. Czy wy to widzicie, jaki Dipson dostał? Oj, oj, oj. Oj, byczku. Ha! Zostało dwóch graczy. Ja i L dziewięć. Haha. Nie. Co to jest to zielone? Pozycja. Nie mam pojęcia, tak szczerze powiedziawszy. Nie, to jest po prostu jakaś pajacerka, tak szczerze powiedziawszy. Robienie czegoś takiego. To nie ma żadnego sensu. Dosłownie żadnego sensu nie ma. Biegnie Cruz. Patrzcie, robię tak. <laughs> To jest to właśnie, o czym mówię. To w ogóle nie ma sensu. Dobra, ludziska, więc teraz byśmy sobie zobaczyli mniej więcej, jak wygląda mój ranking e, normalnie na serwerze, ponieważ to już nie ma w ogóle sensu robienie takich, e, takiej, takiej bitwy tęczowego kamienia. Więc tak, jeżeli chodzi o zwykły poziom, e, to już tutaj patrzę, jak on się prezentuje na serwerze Belial. E, więc jeżeli chodzi o mnie, jestem ludziska na pozycji osiemdziesiątej trzeciej, więc niestety spadłem znowu trzy miejsca. Um, więc jeżeli chodzi o klasę wojownika stricto, gdzie ja jestem? osiemnasty, czyli chyba jestem na tym samym miejscu jak byłem. I dzisiaj wyjątkowo będziemy patrzyli na ranking A W. Jak się prezentuje ranking A W, ale będę tak patrzył mniej więcej e, w całym globalu. Jak on się prezentuje, który jestem? sto czterdziesty dziewiąty. sto czterdziesty dziewiąty, więc szczerze powiedziawszy, to już dużo osób zaczęła expić ten A W. E, no nie będę ukrywał. A jeżeli chodzi o sam ranking mnie, to jest niby dwudziesty piąty. Jeżeli chodzi o samych wojowników. Ym, więc w sumie ciekawie się kończą te <laughs> sto siedem. Dobra, jep, jep, jep.
No. I z takim akcentem będę mordeczki się z wami żegnał, więc pamiętajcie, mordeczki, zostawienie soczystej łapeczki, pięknym dzisiaj magicznym prostokąciku. No i z mojej strony to byłoby wszystko, więc oczywiście strzała.